Cześć, nazywam się Patryk, Patryk Rychlik. Mam 17 lat i od kilku lat moją największą pasją jest sport, a konkretnie lekkoatletyka. Moja przygoda ze sportem zaczęła się w szkole podstawowej w mojej rodzinnej miejscowości Klucze. Chodziłem do klasy sportowej, gdzie właśnie tam WF-ista zauważył u mnie predyspozycję do pływania. Po kilku miesiącach trenowania udało mi się zdobyć w pływaniu brązowy puchar na Mistrzostwach Polski. Lecz to nie pływanie było moją największą pasją, lecz bieganie. Z czasem zacząłem uczestniczyć na biegach ulicznych, na które zapisywali mnie moi rodzice. To dzięki nim zauważyłem, że bieganie jest czymś dla mnie bardzo ważnym i wyjątkowym. Lubiłem to robić i czułem się w tym dobrze. Ostatecznie od szóstej klasy zacząłem trenować w profesjonalnym klubie MOS Cesir Dąbrowa Górnicza pod okiem trenerki Doroty Przewieźlik. Trenuję intensywnie w tej szkole od kilku lat, więc zapracowałem sobie na moje osiągi. Specjalizuję się głównie w biegach średniodystansowych. Moimi największymi osiągnięciami są brązowy medal na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Słubicach, brązowy medal na Mistrzostwach Polski w biegach górskich oraz tytuł wicemistrzostwa Polski w drużynowej sztafecie przełajowej. Do tej pory w sezonie halowym na Mistrzostwach Śląska zdobyłem łącznie 7 medali, 3 złote i 4 srebrne. W sezonie letnim zdobyłem łącznie 16 medali Mistrzostw Województwa, w tym 9 złotych, 3 srebrne i 4 brązowe. Dodatkowo udało mi się pobić halowy rekord Śląska w kategorii U16 na dystansie 1100 metrów, pobijając poprzedni rezultat o ponad sekundę. Otrzymane stypendium przeznaczyłbym na fizjoterapię, dietetykę, sprzęt sportowy i psychologa sportowego. Mam nadzieję, że przy Państwa wsparciu zrealizuję swój cel, czyli zakwalifikowanie się na Igrzyska Olimpijskie, które odbędą się za 3 lata w Los Angeles.